tvPodkarpacie.pl.
Dzisiaj zostały wznowione prace budowlane w centrum miasta związane z rewitalizacją placu Świętego Michała i przyległych ulic.
Prace rozpoczną się od ulicy Piłsudskiego i ulicy Grzegorza z Sanoka. Przede wszystkim będzie to zwężenie ulicy Grzegorza z Sanoka zgodnie z projektem. To będziemy układać chodnik. Przejezdność ulicy będzie zachowana cały czas do Wielkanocy. Po Wielkanocy rozpoczną się prace już na całości.
Równolegle prace odbywać się będą na ulicy Piłsudskiego, więc zamknięcie centrum miasta najprawdopodobniej będzie miało miejsce 5 kwietnia.
To znowu będzie się pokrywać z wymianą wodociągu w ulicy Kościuszki, właśnie w rejonie skrzyżowania z ulicą Grzegorza Sanoka.
Koszt wymiany wodociągów to blisko 1 000 000 złotych, a związane to jest z przebudową dróg powiatowych.
W czerwcu, lipcu ruszy przebudowa ulicy Rymanowskiej, Kościuszki, Jagiellońskiej. To będzie inwestycja powiatowa, natomiast zanim się rozpocznie ta inwestycja, musimy zrobić wszystkie roboty ziemne. I dlatego Sanockie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w miesiącach od marca, już praktycznie od przyszłego tygodnia do 17 marca, rozpocznie wymianę sieci wodociągowej. Tutaj ta sieć na ulicy Kościuszki, na Rymanowskiej, na Kościuszki i na Jagiellońskiej jest najstarszą w Sanoku.
I pamięta jeszcze okres międzywojenny, jednak na tym nie koniec prac budowlanych w centrum Sanoka.
Ulica Sobieskiego będzie robiona na końcu, to znaczy tutaj będziemy musieli niestety całą podbudowę ulicy Sobieskiego wymienić, dlatego te prace odkładamy na sam koniec, ale tutaj mamy jeszcze jeden problem, to jest główna droga dojazdowa do budowy parkingu wielopoziomowego.
Więc realizacja tego zadania uwarunkowana jest od zakończenia prac przy parkingu wielopoziomowym. Rewitalizacja centrum Sanoka potrwa do czerwca bieżącego roku.
Chciałbym przeprosić od razu wszystkich mieszkańców za utrudnienia w ruchu, które powstaną. Te utrudnienia są konieczne do tego, żebyśmy mogli przeprowadzić wszystkie zaplanowane remonty na rok 2013. Myślę, że po zakończeniu rewitalizacji Śródmieścia, po przebudowie ulic Rymanowskiej, Kościuszki, Jagiellońskiej, naprawdę nasze miasto uzyska piękny wygląd i będzie to z korzyścią dla wszystkich mieszkańców, dlatego warto ten miesiąc, dwa miesiące przecierpieć, żeby jeździć pięknymi drogami po Sanoku.
tvPodkarpacie.pl.